Dzień dobry, kochani. Kręcimy się z Krysią po Polsce. Eee, ale możemy nagrywać, nie?
Nagrywać możemy, tylko tam.
<laughs> No więc tak, kręcimy się z Krysią po Polsce. Eee, chcieliście coś więcej o ormusie i oczyszczaniu, więc ja tutaj daję Krysię. Mam nadzieję, że ją widać.
Um, rozmawialiśmy przed chwilą, co mam opowiedzieć dla was, a to jest prawdopodobnie ciężko będzie słyszeć, ale
A, właśnie. Czekaj, czekajcie, czekajcie.
na, na, ten, na ten temat mam mówić do mikrofonu?
No.
<laughs> Okej. A jak potrzebujecie informacji na temat oczyszczania przed używaniem ormusu, to wszystko znajdziecie na porozmawiajmy kropka t v, nie na YouTubie, tylko porozmawiajmy kropka t v. Trzeba wpisać Krystyna z Atlanty. Tam definitywnie była dwójka i trójka w tych tematach o Z P i tak dalej. I tam było tłumaczone, dlaczego, albo może szukajcie takiego odcinka z Ormusem, tam e, też jest, prawdopodobnie to może być któryś kolejny z tych e, na Porozmawiajmy T V, sorry. I a, najpierw trzeba, tak jak było mówione wcześniej, trzeba a, wyszukać coś, co a, a, pozwoli wam pozbyć się a, wirusów, bakterii, grzybów, metali ciężkich i pasożytów. I wtedy e, można rozświetlać ormusem szyszynkę. No i my tutaj rozmawiamy o takim ormusie, co tam było powiedziane wcześniej, z platynowców, czyli to już nie są takie tam żarty, że się dożywiamy jakimiś tam e, pierwiastkami, które występują w, e, nie wiem, w soli kłodawskiej, tylko to już jest zrobiony ormus profesjonalnie. No i wtedy z tym trzeba naprawdę uważać, bo jak się rozświetli e, szyszynkę, to jako superkonduktor, jako nadprzewodnik, to wszystko, co jest w naszym ciele, też się rozświetla. No i wtedy, wtedy takie rzeczy jako schizofrenia czy bipolar, na które polecam, polecam brać ormus, ale po wyczyszczeniu się złotym panaceum. W małych bardzo dawkach polecam ormus na, na te wcześniej wymienione choroby. A, a tak ogólnie to najpierw trzeba się właśnie wyczyścić, przygotować organizm i wtedy można dopiero myśleć coś dalej o zażywaniu jakichkolwiek ormusów. A dzisiaj jedziemy do Jarka i poznacie Jarka prawdopodobnie za niedługo i będziemy rozmawiać z Jarkiem o komnacie szungitowej, będziemy rozmawiać z Jarkiem o normobarii.
A, I będziemy rozmawiać i tłumaczyć e, e, właśnie e, temat normobarii, jak normobaria poprzez e, formę utleniania. Czekajcie, sorry, bo trzeba zjechać z pasa. E, jak normobaria doprowadza do tego, że um, przez właśnie formę utleniania e, pomaga na przykład na autyzm, albo Alzheimer, albo Parkinson, albo co tamkolwiek chcecie. Od A do Z, każda jedna choroba. Dobra, to ja ucieknę, a tu może jeszcze Ewa wam coś doda.
A nie, ja tam nic więcej nie dodam. E, Informacje dotyczące oczyszczania z metali ciężkich macie w tym filmiku poprzednim, e, a właściwie w podcaście, czyli tym nagraniu, które jest o ormusie i o glinokrzemianie i kwasach humusowych. I ten preparat też właśnie jest dostępny przez Jarka. U Jarka, to jest jego marka.
U Jarka jego marka.
U, ja, u Jarka jego marka, tak?
Dobry rym!
Zresztą Delmet i jego normobaria, połączenie tych trzech rzeczy, czyli panaceum, właśnie komora normobaryczna, oczyszczanie i ormus, no to mamy nadzieję, że rzeczywiście taki, a jeszcze do tego bym dołączyła ćwiczenia oddechowe aktywizujące szyszynkę, które też na YouTubie Wam podlinkowałam, a dla tych, którzy nie wiedzą, to podlinkuję za chwilkę. To myślę, że to byłoby super rozwiązanie. Także jak ktoś chce latać we śnie <laughs> i nie tylko, to, to możecie to połączyć oczywiście. Więc aktywizacja pracy szyszynki z takiego medycznego punktu widzenia, przypominam, szyszynka odpowiada za produkcję serotoniny i melatoniny. Przypominam, serotonina to szczęście, radość, melatonina to dobry sen, więc prawidłowa praca szyszynki, nie musicie przyjmować syntetycznej melatoniny, która zresztą rozleniwia pracę szyszynki, tak jak hormony tarczycy rozleniwiają pracę tarczycy czy tarczycę w działaniu. I pamiętajcie, że serotonina to jest ten hormon, który w ciągu dnia powinien być wytwarzany, melatonina przez szyszynkę w godzinach aktywności potrójnego ogrzewacza według tradycyjnej medycyny chińskiej, czyli między godziną dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią już nie włączajcie ekranów, telewizora niebieskiego światła. No i właśnie, słońce. Prognozy pogody są takie, że będzie słonecznie. Korzystajcie z tego światła niebieskiego, które nas przebudza, ale z promieniowania słonecznego i unikajcie niebieskiego promieniowania wieczorem, żeby nie zaburzać pracy szyszynki, bo aktywizacja szyszynki to jedno, ale jej Rozsynchronizowani właśnie poprzez nieprawidłowe oświetlenie to jest yy, szkodzenie sobie. No i komory szungitowe. Mnie się marzy taka sypialnia szungitowa. Raz, po pierwsze, jak to mówi mój ojciec, po pierwsze primo, nie ma smogu, elektrosmogu w sypialni. W sypialni też nie zachęcam do tego, żeby mieć Wi-Fi i spać z telefonem przy uchu, jak to kiedyś czyniłam. I fantastyczne wyciemnienie. A wtedy właśnie, kiedy jest ciemno, nasza szyszynka produkuje melatoninę i wtedy mamy dobry sen, wtedy nasz mózg się wyczyści z adenozyny, wypłucze przez układ limfatyczny i wtedy faktycznie zapobiegamy wszystkim chorobom neurodegeneracyjnym. Czyli zdrowy sen i fantastyczna aktywność w ciągu dnia, taki rześki umysł, to serotonina o poranku. I to promieniowanie słoneczne, dlatego zaleca się jeść posiłki na dworze w słońcu. Ok, my kończymy, zasuwamy do, do normobarii właśnie Delmedu Jarkowego i
Jeszcze raz, Normobaria, Delmed i to są Rudy.
Rudy koło Rybnika. Także też zachęcamy. Mam nadzieję, że uda nam się tam zrobić warsztaty oddechowe, również dla nauczycieli.